Czy pamiętasz swoją pierwszą grupę? Jaka była?
Była to grupa 20 uczniów szkoły podstawowej i to było nie lada wyzwanie, żeby utrzymać ich ciekawość przez cały czas, ale na szczęście się udało.
Pamiętam doskonale moją pierwszą grupę. To było małżeństwo i pamiętam, że w ten stresujący dzień dodawali mi otuchy.
Jedną z pierwszych grup, którą tutaj oprowadzałem wraz z moim mentorem Witkiem Grochalem, była to grupa Wilki. Robert Gawliński wraz z żoną Moniką.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Pamiętam, że bardzo się stresowałam, ale chyba wyszło dobrze.
Co jest trudnego w pracy przewodnika?
Najtrudniejsze są początki. Stanąć przed grupą ludzi i opowiadać bez stresu to nie lada wyzwanie.
Trudną rzeczą jest dostosowanie się do każdego turysty, aby jak najlepiej przekazać to, co tutaj się znajduje. A każdy ma inne wymagania.
Chyba to, żeby dostosować naszą prelekcję do naszego odbiorcy. Ale jeśli się uda, to jest to naprawdę satysfakcjonujące.
Praca przewodnika jest przyjemna. Wszystkie trudności rozwiązujemy z uśmiechem na ustach.
Jakie pytanie słyszysz od turystów najczęściej?
Ile masz lat i ile czasu pracujesz w kopalni? Wtedy żartobliwie odpowiadam, że pracuję w kopalni już 100 lat, ale sól tak dobrze konserwuje, że wyglądam na 20.
Zdecydowanie to, ile razy dziennie pani tak schodzi.
Ile razy dziennie to robisz?
Ile razy musi pan schodzić po tych schodach?